Cześć, witam was wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj pogramy sobie deckiem najlepszego gracza w Polsce, który był najlepszym graczem w Polsce podczas naszego turnieju, na którym również on był oczywiście. Także zobaczymy, jak działa ten deck. Zobaczymy, czy taki noob, który nigdy tego typu deckami nie grał, będzie w stanie sobie nim poradzić. Czyli czy to jest łatwy deck do grania. Zobaczymy, czy jest mega, mega potężny, a raczej jest, dlatego że jeśli najlepsi gracze go używają, to raczej jest. Także ten gracz nazywa się oczywiście Pawlo, aktualnie jest dwudziesty drugi w Polsce, a my już przechodzimy do meczy. Gramy na Classical Challenge'u. Także jak na razie my atakujemy, przeciwnik też atakuje. Jak widzimy, on ma Ram Riderkę, która trochę nam skontruje tego balona, ale to już trudno. Ram Riderka dojdzie nam do wieży, natomiast balon też doszedł do wieży, także nie jest aż tak źle. Ale w razie czego dobijemy to strzałkami, zwłaszcza tego ducha, który zadał nam trochę obrażeń. I dzięki temu mamy minimalną przewagę w obrażeniach. Przeciwnik ma przewagę w eliksirze, to są oczywiście replayer, dlatego to wszystko widzimy. I przeciwnik atakuje Szkieleton Kingiem. To nie powinno być aż tak trudne do wybronienia, zwłaszcza że mamy Wizarda, który ma area damage, także nie powinno być aż tak źle. Na pewno zrobimy mu jeszcze jakiś kontratak, też mamy Valkyrię, więc on nie powinien nic w stanie być nam zrobić. Chyba że na tamtą drugą wieżę, natomiast tam mamy Valkyrię, po prostu sobie damy. Już też nic nam nie zrobi. Także przeciwnik aktywował swoją umiejętność, zniszczy nam pewnie tego Wizarda. Natomiast nie zadam raczej dużych obrażeń na wieży, dlatego że ten Wizard bardzo ładnie te wszystkie szkieletonki zniszczył. Przeciwnik ma teraz minimalną przewagę w obrażeniach, także my musimy zaatakować jak najszybciej jak się da. Także dajemy oczywiście Prince'a plus Balona i to wszystko damy na Rage'a. Przeciwnik atakuje też nas na wieżę. Ja tutaj chyba powinienem był dać strzałki. Dokładnie dałem strzałki. Myślę, że tamten Rage'a. Trudno. Także już nie wygląda to aż tak ładnie, no ale mamy przewagę pod tym względem, że nasza najbardziej osłabiona wieża ma więcej H P niż jego najbardziej osłabiona wieża. Także kolejny atak. Tym razem będziemy przewali na prawo, niestety, ale naszą Walkirię, więc być może znowu zaatakuje nas dokładnie bandytką. Tutaj obroniłem się Pekką, to był głupi ruch. Zdecydowanie za dużo eliksiru na to wydałem. Miałbym w ten sposób więcej eliksiru na atak, ale to już trudno. Dajemy wszystko na Rage'a, dzięki temu duch oraz Ram Riderka są ładnie tutaj pokonywani i nic nie dojdzie nam do wieży, a mamy balona, który może dojść do wieży, jest na Rage'u. Niestety bez tego pokonamy, natomiast przynajmniej będzie bomba. Bronimy się Prince'em, mógłbym się tutaj wybronić Elektroizardem, może to byłoby lepsze, ale to już trudno. I znowu wymyślimy jakiś atak. To był chyba nie najmądrzejszy atak z mojej strony, dlatego że przeciwnik mógł go bardzo, bardzo łatwo skontrować. Natomiast zostało nam czterysta H P na wieży przeciwnika. Niestety nie mamy tutaj żadnego fireballa ani nic, żeby to dobić. Przeciwnik też nie ma, więc nie jest aż tak źle. Jak nam zostanie czterysta H P, to też nie będzie aż tak źle. Powinienem był chyba Pekkę dać na drugą stronę. Tutaj w ramach ostatniej rezorty dałem właśnie czarodzieja, który nie za dobrze się tam sprawdził. Tak tutaj tam miałem myśli. Teraz znowu atakujemy.
Balonem, natomiast znowu Ram Riderka na pewno dojdzie nam do wieży, przynajmniej zniszczyliśmy te batsy. E, no cóż. czterysta H P na naszej wieży, znowu przeciwnik nie ma jak tego dobić, natomiast my też nie mamy na razie jak dobić do wieży przeciwnika. Być może ta bomba przynajmniej osłabi, natomiast na pewno ta Pekka powinna totalnie wybronić tą Ram Riderkę i nie powinno być z tym problemu. I myślę, że jak jesteśmy double elixirze, to Pekka będzie naszym najlepszym sposobem tutaj na bronienie się przed Ram Riderką. Także daję mu Wizarda plus Pekkę. Wszystko na Rage'u oczywiście, tak jak zwykle. Dam sobie strzałki, żeby wszystko tam poniszczyć. Teraz jak jest wszystko na Rage'u, to wszystko kompletnie niszczy. I Pekka dobija do wieży. Także myślę, że tutaj ładna wygrana. Mogłem lepiej definitywnie to zagrać. Tak jak widzieliście, przed tą Pekką głupio zagrałem i mogłem lepiej to przemyśleć, ale i tak fajny mecz. Także przechodzimy dalej. Myślę, że to jest mecz o siódmą wygraną. Także jest całkiem spoko. Generalnie pierwsze dwa mecze na tym challenge'u przegrałem, a później siedem pod rząd wygrałem. Ten też, jak widzieliście wcześniej, był wygrany. Ale jeśli chodzi o sam deck, to myślę, że jest tutaj masę różnych opcji na atak. Możemy na przykład Pekka plus Wizard zaatakować, możemy na przykład jakiś Prince plus Balon, jakiś Balon plus na przykład Wizard plus drugi Wizard, także jest to bardzo ofensywny deck. Większość kart oprócz tego, że są ofensywne, mogą być też defensywne, natomiast z tego, co zauważyłem i widziałem, jak Pawlo gra, to na ogół gra się tym deckiem zdecydowanie bardziej ofensywnie, natomiast defensywnie też da się w niektórych przypadkach, natomiast mamy też tylko jeden spell, nie mamy żadnego fireballa ani nic, nie mamy ciężkiego spella, mamy tylko strzałki i wiadomo Rage'a, natomiast Rage nie dobije na wieży. Strzałki na szczęście dostały trochę buffa do totalnych obrażeń na wieży, zadają jakieś sto dziesięć może obrażeń na wieży na tym levelu, także jest to całkiem spoko wynik, myślę. Przeciwnik nas zaatakował tutaj, my też jego zaatakowaliśmy, natomiast nasz atak, jak widzicie, nie jest aż taki mocny. Niestety, ale te piglety są, zadają mocniejsze obrażenia od balona, się okazuje. A balona przeciwnik też potrafił jakoś tam solidnie skontrować, a my jego pigletów nie. Z tymi pigletami było tak, że nie miałem ani Valkyrie, ani jakiegoś Wizarda, żeby skontrować, nie miałem w ogóle eliksiru. Także następnym razem mam nadzieję, że po prostu będzie lepiej. I przeciwnik znowu atakuje pigletami, natomiast teraz już mamy Valkyrię, także bardzo ładnie to zostanie zniszczone. W razie czego jeszcze moglibyśmy na przykład dodać strzałki do tego w double elixirze, jeśli bardzo byśmy chcieli na przykład obronić wieżę, natomiast na razie to nie było potrzebne. Na razie balon idzie na wieżę, na rage'u powinien być jeden hit od tego balona, miejmy nadzieję. Nie, ale przynajmniej będzie bomba. Valkyria też dochodzi do wieży, zobaczymy, czy ją zniszczy, nie zniszczy, dlatego że przeciwnik ją baitował. Trzeba zniszczyć tam tą, tą. Oprócz tego damy Wizarda, co prawda Electro Wizarda, natomiast on powinien wystarczyć na te piglety. Atakuje też znowu Prince, jako kontratak przy okazji. E, Electro Wizard też zaatakuje tamtą wieżę. Nie wiem, po co tutaj dwóch Wizardów dałem, natomiast przynajmniej zaatakujemy sobie teraz balonem. Dlaczegoż, dlaczegoż by nie? Także ten Electro Wizard zrobił trochę roboty.
I wieża ładnie dobita, dzięki temu Electro Wizardowi de facto. Teraz Wizard ładnie zniszczył też tamtą Archer Queenkę. I mamy tym razem zarówno Valkyrię, jak i Electro Wizarda na obronę przed tymi pigletami, żeby już w ogóle nie doszło nam do wieży. Dlatego, że na wieży mamy tylko tysiąc osiemset H P, nie chcemy, żeby nam jej kompletnie dobił. Także teraz trzeba zrobić jakiś kreatywny atak, biorąc pod uwagę to, jakie on ma karty, trzeba coś ułożyć, co wiemy, że się przebije. Myślę, że jak się ma więcej doświadczenia z tym deckiem, to na pewno zdecydowanie łatwiej będzie dobrać karty, którymi chce się zaatakować. Natomiast tym razem balon doszedł do wieży, także to uznaję za wygraną. Przeciwnik atakuje teraz na niegłówną wieżę. To trochę dziwne, dlatego że na głównej wieży zostało nam tysiąc osiemset H P, a przeciwnikowi na najbardziej osłabionej wieży zostało tysiąc pięćset, także mamy jakąś przewagę małą. Także atakujemy. Myślę, że to nie był idealny atak z mojej strony, dlatego że teraz ten balon pójdzie na ten budynek zamiast od razu na wieżę. Także przeciwnik miał dużo czasu, żeby to skontrować. Teraz musimy się niestety, ale jakoś ładnie wybronić. Przeciwnik atakuje pigletami, musimy Valkyrię tam dać. Z Prince'em to ładnie powinni wybronić. I przeciwnik jak na razie nie ma jak się przebić znacząco. Co prawda cały czas zadaje minimalne obrażenia tymi pigletami, co jeśli będzie się idealnie wybronił, to może być dla nas problemem, natomiast zobaczymy, czy tak będzie. Także znowu balon na rage'u. Główna wieża jest zajęta inną, zajęta pekką, także może będzie nie aż tak źle. I ten balon doszedł ładnie do wieży, także trzysta H P zostało. I tutaj powinna być sytuacja, w których, w której nam się ładnie nasze strzałki przydadzą i to, że mają duże obrażenia. Także Valkyria jako żywa tarcza, głównie dla tamtej Archer Queenki. Potrzebujemy też jakiegoś Electro Wizarda jako kolejna żywa tarcza, dlatego że tylko sześćset H P na wieży. I udało się dobić ładnie tą wieżę strzałkami. Także myślę, że to był fajny mecz. Myślę, że tutaj nie do końca wykorzystaliśmy moc całego tego deku. Mogłem sensowniej wykorzystać te karty, jakieś fajniejsze ataki porobić. Natomiast myślę, że jak się więcej tym deckiem gra, to się bardziej to ogarnie i będzie się lepiej grało. Także ostatni meczek z graczem o nicku Chester. To może być Polak, także może być spoko. <laughs> Ta pekka w ogóle skupiła się na szkieletonku zamiast na tym gigantycznym Hog Riderze, przez co trochę więcej obrażeń, natomiast trudno. Wiemy, że gramy z Hogiem dwa sześć, co może być dla nas dobre, może być dla nas niedobre. Myślę, że będziemy w stanie zrobić jakieś kreatywne ataki, które jego obronę zniszczą, natomiast to może być ciężkie. Dodatkowo ładnie tutaj ten Wizard, jeden H P mu zostało i bardzo dużo zrobił. Także Pekka doszła do wieży i czy to będzie easy win? Zobaczymy. Oczywiście wiecie, że to nie będzie easy win. Także zobaczycie, jakie tutaj błędy popełniłem. Są naprawdę głupie błędy. Także założyłem, że przeciwnik cały czas pisze nam well played, pisze nam well played, więc po prostu się poddał. Także postanowiłem, że go po prostu dobijemy. Także Valkyria plus balon i Valkyria trochę poczekała. <laughs> Niestety, ale kompletnie nam to wszystko rozbiło. Dlatego, że teraz Hog zniszczy nam tą wieżę i cała moja przewaga poszła gdzieś po prostu.
Także nie za ładnie. pięćset H P na wieży, także nadal mamy przewagę. Natomiast już nie aż tak dobrą przewagę. Przeciwnik ma też już jedną wieżę aktywowaną, więc teraz łatwiej mu będzie się bronić. Ja mam doświadczenie z graniem właśnie tym deckiem Hog dwa sześć i wiem, że jak już się ma jedną wieżę aktywowaną i gra się całkiem dobrze, to jesteś w stanie się kompletnie wybronić bardzo dobrze. Także zobaczymy. Może być trudno. Zobaczymy, czekamy na jego Hog Ridera z naszą Pekką. Pekka jest w stanie kompletnie go wybronić. Chyba że się postawi go w takim głupim miejscu, jak ja to zrobiłem. Trzeba było tą Pekkę dać trochę wyżej i by zadziałała. Natomiast przynajmniej mamy kontratak, wiadomo. Także przeciwnik tym razem nie jest taki głupi jak wcześniej i od razu dobił tego Wizarda, co powoduje, że sama Pekka idzie na wieżę, która będzie bezużyteczna. On da po prostu jakieś szkieletonki już będzie po nas. Jaki znowu taki Ice Golem. Także znowu słabo. Tak jak widzicie, przeciwnik bardzo łatwo jest w stanie się tutaj wybronić. Także za chwilę będzie poziom, na którym przeciwnik dobije nam tą drugą wieżę praktycznie fireballem. tysiąc pięćset H P na wieży, drugiej wieży, także może nie będzie tak ładnie. Teraz zrobiłem nawet ładnie, a tak przyznam się szczerze, na ten przeciwnik znowu ma fireballa, także to nam mocno popsuje tutaj szyki. Dodatkowo ta muszkieterka. Ja tutaj nie mam niestety żadnego, nic kompletnie, żeby zniszczyć tą muszkieterkę. Także to będzie dla nas duży problem. Chyba będziemy musieli tutaj robić masę ataków. Natomiast niestety z robieniem masy ataków jest taki problem, że jak przeciwnik ma Hoga dwa sześć, to jest w stanie kompletnie skontrować te ataki i ma po prostu bardzo szybki cykl, więc nigdy nie zdarzy się sytuacja, w której nie będzie miał kart potrzebnych do skontrowania nas, co mnie trochę tutaj martwi. Także może być słabo. Gramy tutaj bardzo ofensywnym, takim deckiem, którym nie da się przebić po prostu. Także musimy się do końca bronić, ale nawet jak się do końca będziemy bronić, to przeciwnik z Fireball cykluje nas. Ale zobaczymy. Przeciwnik na pewno jakiś teraz kanałem się będzie próbował wybronić. I ta muszkieterka zostanie zniszczona. Ok, to jest znowu ładny atak w teorii. Dlatego, że i tak nie doszedł do wieży. Ale gdyby doszedł do wieży, to byłoby ładnie. I teraz już nie ma Pekki, żeby znowu się wybronić, dlatego że wiadomo, nie mamy... Pekka jest po pierwsze za droga, a po drugie mamy zdecydowanie wolniejszy cykl od niego. Także nie jesteśmy w stanie nigdy tej, tego Ridera po prostu totalnie skontrować. Także niestety, ale czasami on będzie dochodził nam do wieży. Nie możemy nic z tym zrobić. Chyba żebyśmy po prostu zdecydowanie lepiej zaatakowali. Natomiast ja, jak wiecie, nie potrafię. Także zobaczymy. Damy coś... Ok, teraz agresywnie po prostu atakujemy Pekką. To jest raczej głupi pomysł, ale przeciwnik teraz może zaatakować i niestety, ale bardzo sprytnie zagrał. A mianowicie teraz wszystko strzela do tego balona, a nie do Pekki, co powoduje, że ta Pekka jest bezużyteczna. I teraz jak już Pekka jest sama, to jest dosłownie kompletnie bezużyteczna. Także przeciwnik już tylko doda nam fireballa na wieżę, już będzie po nas.
Także myślę, że tutaj mecz prawie wygrany, który jednym głupim błędem zepsułem. Także uczcie się na moich błędach, nie grajcie tak jak ja i nigdy nie, nie doceniajcie Hoga dwa sześć, jak już zniszczyliście jedną wieżę przeciwnikowi, dlatego że ja ostatnio też jak grałem Hogiem dwa sześć, to udało mi się zniszczyć przeciwnika w ten sposób. Natomiast to wszystko z mojej strony na dzisiaj. Widzimy się w następnym odcinku, czy na live, cokolwiek to będzie. Subskrybujcie, łapkujcie i do widzenia.